Dzisiaj się wydarzył Mikołaj w styczniu. <laughs> Tak, doktor Monika dalej przedłuża święta i prezenty. Jest super. To jest dobre wkroczenie w rok. Modelowanie ust. Zawsze. Od zawsze. I zawsze to był pierwszy strzał, bo nigdy taki zabieg nie był u mnie wykonywany. I zawsze moim marzeniem skrytym, cichym było modelowanie u doktor Moniki. Jak widać, marzenia się spełniają. Żadnych ze względu na to, że na co dzień mam do czynienia z pacjentkami, które mają wykonywany zabieg modelowania ust, więc od podszewki tak naprawdę znam temat, jak postępować przed zabiegiem, po zabiegu, co polecać, czego nie polecać, czego absolutnie nie wolno robić. Także myślę, że idealnie jeszcze się sama <laughs> zdążyłam zdiagnozować, także jest super. Myślę, że się oddaję w tak dobre ręce, że nie muszę się nad tym na szczęście zastanawiać, bo na pewno to, co zostanie wykonane, spełni wszystkie moje oczekiwania i jeszcze nowe. No już od 3 miesięcy. Wszystko. Moje życie się naprawdę zmieniło o 180 stopni i tak naprawdę pierwszy raz trafiłam w miejsce, w którym chciałam być i to jest taka praca, która daje to spełnienie, to czego człowiek szuka, tą taką iskrę, do tego stopnia, że moje nowe miejsce zamieszkania to jest Unident Union, piętro pierwsze Illustre. <laughs> Szczerze, codziennie inne, bo codziennie tu jest tyle możliwości, że cały czas mam jakąś nową drogę, która mi się otwiera, także jeszcze sobie bacznie obserwuję z boku, jak to wszystko wygląda, ale myślę, że dróg rozwoju jest tutaj mnóstwo. Przyjęcie i to, że udało mi się trafić idealnie w grupę osób i po prostu w sekundę się dopasowaliśmy. Także to co dzieje się tutaj za kulisami, tak naprawdę jest szczere i prawdziwe i to jest przepiękne. Jeżeli chodzi o Illustre, to tak naprawdę marzyłam o zabiegach dotyczących modelowania ciała, bo wiadomo, że zbliżamy się coraz bliżej i wielkimi krokami nadchodzi do nas lato, bo to zanim się obejrzymy, już nagle dojdzie. Także kolejnym moim celem <laughs> drogi Unidencie jest nasza onda.
Troszeczkę, ale może nie boję się samego bólu, bo to jakby mnie totalnie nie przeraża. W ogóle chyba tak naprawdę nic mnie nie przeraża w tym zabiegu, bo jestem taka, już bym mogła iść.
Ale trochę masz takie Reisefieber, prawda?
Tak, tak trochę, no bo to wiadomo, zawsze przed nowym człowiek jest <laughs> dużo emocji, dużo łez. Najpierw tych lekko bólowych, a potem tych wzruszenia chyba głównie. Pięknie, pięknie, teraz będę chodzić z lusterkiem. Wszystkim mówię, dzień dobry, witamy w Unident. To był strzał w dziesiątkę. Przepiękny strzał w dziesiątkę. Tak naprawdę, że to bardzo jest sprawny zabieg. Zawsze się zastanawiałam, jaki to będzie ból i każdy ma inny próg bólu, więc warto jest zawsze też nasze pacjentki przygotować do tego, jak ten zabieg wygląda od strony bólowej, że naprawdę zabieg jest zupełnie do przeżycia, a efekty godne każdego ukucia. Jeżeli chodzi o suplementację, ważne jest, żeby przyjmować i witaminę C. Pamiętajmy o tym, ponieważ witamina C uszczelnia nasze naczynia krwionośne i dzięki temu na przykład możemy uniknąć siniaków, które pojawiają się po zabiegu. I jeżeli panie wiedzą o tym, że mamy do czynienia z opryszczką, która może się pojawiać, a jak wiadomo, opryszczka bardzo lubi stres, a także najczęściej przed zabiegami niestety zdarzają się takie sytuacje, że ta opryszczka pojawia się na ustach, że o tym też należy pamiętać. Natomiast jeżeli chodzi o wszelką suplementację, oczywiście pozostajemy w kontakcie telefonicznym i mailowym, tak aby udzielić wszelkich informacji naszym pacjentom przyszłym.